Cześć, dzień dobry. Witam Was w trzecim dniu przerwy tegorocznego Tour de France. Po Alpach i Masywie Centralnym, przed Pirenejami i czasówką. Przystępujemy do trzeciego tygodnia rywalizacji w zupełnie innych nastrojach, z zupełnie innymi oczekiwaniami. Ten tour zaskakuje w zasadzie każdego dnia. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Lipiec to święto wyczynowego kolarstwa, zatem w czasie Wielkiej Pętli. Cóż, <laughs> cóż, wydawało się, kiedy kończyliśmy pierwszy tydzień, ten tydzień wydłużony o trzydniowy pobyt w Danii i ekstra dzień przerwy, tę pierwszą część, że Tadej Pogacar zdominuje tegoroczny Tour de France. Po raz kolejny zdominuje Wielką Pętlę. Jechał niezmiernie agresywnie, był bardzo pewny siebie. Atakował cały czas, w zasadzie poza jednym dniem, kiedy czuł się gorzej, co wpłynęło na klasyfikację generalną. Tadej Pogacar nadal w zasadzie atakuje każdego dnia, to jest niesamowite. On atakował na brukach, atakował na pagórkach, atakował na średniej wielkości podjazdach, na dużej wielkości podjazdach, ścigał się o bonifikaty, ścigał się na finiszach takich tylko lekko prowadzących pod górę. Wszędzie go było pełno, no i wygląda na to, że za to zapłacił, zapłacił za to utratą koszulki lidera. Co więcej, jego drużyna jest osłabiona. COVID, pozytywne testy covidowe wyeliminowały kilku jego pomocników. Z pozytywnym testem przez kilka dni jechał również Rafał Majka w tym momencie. Jednak siły się wyrównały, ponieważ drużyna Jumbo Visma straciła Primoża Rogliča, który wycofał się z powodu doznanej na brukach kontuzji. Do tej pory walczył dzielnie i był bardzo istotnym elementem tego ataku przeprowadzonego na Pogačara. I stracił też, straciła też drużyna Jumbo Visma Kruijswijka, no i leżał, leżał dzień przed przerwą leżał w niewielkiej kraksie leżał Vingegaard, nowy lider wyścigu. Trzeba pamiętać, że Pogacar leżał dwa razy w pierwszej części wyścigu, więc jest, jest remis w kwestii strat w zasadzie. No i cóż, powiem tak, no działo się bardzo dużo, ale znów trzeba oddać honory, trzeba oddać honory tym, którzy na to, na to zasługują. Trzeba wspomnieć o zwycięstwach, zwycięstwach etapowych w kolejnych dniach. To jest bardzo ważne, żeby poza jakby tą walką w klasyfikacji generalnej, no aby jednak doceniać także uciekinierów, doceniać sprinterów. To jest bardzo, bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, że wielkie tury, wyścigi etapowe to nie jest tylko walka o to końcowe zwycięstwo i koszulkę lidera. Zatem, no cóż, mieliśmy, mieliśmy Magnusa Corta Nielsena, świetne zwycięstwo. Cort Nielsen nie jedzie z powodu kowida, już się wycofał, ale to był bohater, bohater tych duńskich etapów, wygrywał te premie górskie mniejszej kategorii, natomiast na etapie do Megève wygrał rewelacyjnie, wygrał taki bardzo, bardzo, bardzo męczący finisz po takim nie bardzo stromym, ale długawym podjeździe z ucieczki dnia. Tam wszyscy <laughs> przejechają, przejeżdżając przez metę, padli, padli pod barierkami, wymęczeni upałem, wymęczeni intensywnością rywalizacji. No i nawet jeżeli Cort Nielsen już dalej nie jedzie, to piękne zwycięstwo dla drużyny Education First. Później Vingegaard na Col du Granon, Pidcock na Alpe d'Huez, Pedersen w Saint-Étienne, Michael Matthews w Mende, w masywie centralnym na Górze Jalaberta i Jasper Philipsen w Carcassonne, który ostatecznie okazał się być etapem dla sprinterów. Sprinterzy naprawdę nie mają na tym turze łatwego życia. No, tych okazji niewiele, zatem fakt, że Philipsen taką okazję wykorzystał po podmęczeniu swoich rywali, ale jednak był finisz z peletonu. To tutaj szczególne, szczególne uznanie dla, dla belgijskiego kolarza z Alpecin Fenix. No i cóż, mamy, mieliśmy zmianę lidera. Ta zmiana lidera była bardzo spektakularna. Tak jak mówiłem, wydawałoby się, że Pogacar jest nietykalny, że jest bardzo agresywny, że jest bardzo pewny siebie. A może to było tak, że on jedzie tak, ponieważ był niepewny siebie i szukał sekund i szukał każdej okazji, żeby zgubić Vingegaarda. No i wygląda na to, że zgubił go realnie tylko na brukach. Że zgubił go tylko na brukach i to też minimalnie, zostawiając kupę energii potem na tym, w czasie tego ataku na brukach w pierwszym tygodniu wyścigu. Natomiast no, ściga się wszędzie, szarpie jak szalony yy, i ekipa Jumbo Visma postanowiła to wykorzystać. Przez lata. I teraz trzeba naprawdę powiedzieć, że przez lata yy, czekaliśmy na taki scenariusz. Czekaliśmy na, na taki scenariusz, w którym bardzo mocna drużyna z bardzo mocnymi kolarzami, bardzo zmotywowana do tego, aby wygrać Tour de France, przełamie tego hegemona, dominatora atakami przeprowadzanymi naprzemiennie przez dwóch współliderów. Czekaliśmy, aby zrobił to ktoś, przełamując Chrisa Froome'a. Wcześniej oczywiście Lance'a Armstronga. Tutaj no, takim najbardziej nieudanym eksperymentem tego typu były podejścia drużyny Movistaru z, na przykład z Quintaną i Valverde. Natomiast tutaj ekipa Jumbo Visma faktycznie to zrobiła. Roglič, który miał troszkę straty po etapie brukowanym, razem z Vingegaardem, który Na wcześniejszych etapach, zwłaszcza na La Planche des Belles Filles, pokazywał, że jest równorzędnym rywalem Pogačara. Atakowali na zmianę na kumulacji Telegraph Galibier. Pogacar szarpał za nimi za każdym razem. To miało też większe konsekwencje, ponieważ na wiele kilometrów przed metą i w zasadzie na całym finałowym podjeździe ci najważniejsi zawodnicy walczący w klasyfikacji generalnej przez dużą część etapu byli sami. Rywalizowali w zasadzie bark w bark, sami przeciwko sobie, bez dużego wsparcia pomocników. Oczywiście na zjazdach się to troszkę łączyło, dołączył Rafał Majka, który by pomagał Pogačarowi na Granon. Natomiast realnie liderzy musieli robić sami, no przez to jak wysokie było tempo. Widziałem na Twitterze, była jedna ciekawa dyskusja na ten temat, że Majka pomagał lub nie pomagał Pogačarowi w wystarczający sposób. No słuchajcie, wygląda to tak, że z jakiegoś powodu zawodnicy, którzy stawali w przeszłości na, na podium wielkich turów, niekoniecznie Tour de France, ale Giro, Vuelty, bardzo często docelu, docelowo na Tour de France pełnią rolę pomocników, bo ich możliwości są do jakiegoś tam stopnia ograniczone. To znaczy tutaj jeden, dwóch, trzech zawodników w danym Tour de France jest w stanie pokonywać długie podjazdy ponad sześć watów na kilogram, a ci zawodnicy na przykład, którzy są w pierwszej piątce czy w pierwszej trójce Giro d'Italia, mogą <laughs> jechać pięć, siedem, pięć, osiem wata na kilogram. W związku z tym oni odpadają troszkę wcześniej. No i tak to jest i dlatego oni są pomocnikami, a nie liderami na Tour de France. Takie są obecnie realia kolarstwa i takie wartości, o takich wartościach mówimy i to, to, to są tego, to są tego skutki i efekty. I przez to, że to tempo było tak szarpane na Galibier i tak mocne, to właśnie no, liderzy musieli zajmować się sami sobą, nawet jeżeli to wsparcie gdzieś tam się chwilami jeszcze pojawiało. No i mieliśmy atak w połowie mniej więcej Col du Granon Vingegaarda, który, który no, tutaj zniszczył, <laughs> zniszczył Pogačara. Naprawdę, naprawdę duża przewaga. Ze straty około półminutowej przed tym etapem zrobiło się około dwie i pół minuty przewagi. Jeżeli chodzi o dane, <laughs> bo mieliśmy fantastyczne wrażenie artystyczne. To, to też jest istotne, ponieważ na taki etap z tak otwartą rywalizacją kibice Tour de France czekali latami. Tour de France kojarzył się zawsze z jazdą albo defensywną, albo z jazdą tak mocną, że niemożliwe były tego typu scenariusze. Tutaj mieliśmy rywalizację taką, o jakiej czytaliśmy w książkach, <laughs> taką, jaka działa się gdzieś w jakiejś zamierzchłej przeszłości. Nie jest to do końca prawda.
W kwestii w ogóle wielkich turów, ponieważ ja uważam, że w ostatnich latach obserwujemy naprawdę bardzo ofensywne ściganie. E, sięgając, nie wiem, dziesięć lat wstecz, to zaczęło się to mniej więcej w jedenastym roku. Tutaj rywalizacja Evansa ze Schleckiem i z Contadorem była bardzo otwarta i taka bardzo męcząca i bardzo ofensywna. Były wczesne ataki na Vuelcie, były znakomite etapy na Giro, zarówno w wykonaniu Contadora, kolarzy Astany, Chrisa Froome'a. Tour de France faktycznie był zawsze albo bardziej wyrównany, albo bardziej zdominowany przez jedną drużynę, ale takich ataków było wiele. Warto przypomnieć tutaj próby zasadzki na drużynę Sky w wykonaniu ekipy A G dwa R na etapie jurajskim. Tam w tych górach na pograniczu szwajcarsko-francuskim, gdzie było tyle kraks, gdzie, gdzie leżał Richie Porte, gdzie leżał Rafał Majka. Nie zawsze efekty, nie zawsze efekty były tak spektakularne jak tutaj, ale te próby były. Tutaj nie dość, że były próby, to były one jeszcze skuteczne. Pogacar powiedział, że popełnił błąd, atakując, kontro, kontro, kontratakując, kontro, próbując kontrolować wszystkie zapędy tutaj kolarzy Jumbo Visma i go to po prostu zmęczyło. I na to wygląda, ponieważ w kolejnych dniach Pogacar znów był tym Pogacarem, który szarpie, atakuje, jest równy, jedzie jak równy z równym z Vingegaardem. Warto powiedzieć, że na tym Col du Granon świetnie pojechał Bardet, świetnie pojechał Quintana, bardzo dobrze pojechali kolarze Ineos Grenadiers, czyli Thomas i Yates. Thomas w ogóle jedzie znakomity wyścig. Warto powiedzieć o jego świetnej jeździe na Alpe d'Huez. Zatem tutaj naprawdę oglądamy każdego dnia znakomite, ofensywne ściganie. Powiedziałem o Alpe d'Huez. Alpe d'Huez, no <laughs> można powiedzieć na remis, tutaj niewielkie straty poniósł Bardet, ale generalnie, generalnie prawie na remis. I właśnie, tutaj istotne są dane, <laughs> istotne są czasy podjazdów, istotna jest moc na kilogram, bo właśnie ekscytujemy się tą rywalizacją, to Granon poprzedzone przez Galibier było fenomenalnym spektaklem, świetny etap, możecie go sobie odtwarzać całą zimę na trenażerach, zapomnijcie o Zwifcie, jeżeli chcecie motywację do tego, aby się męczyć i cierpieć i wyciskać jakieś wielkie waty na trenażerze, to ten etap będzie do tego idealny. Natomiast y, czasy podjazdów, tempo podjeżdżania wyrażane właśnie w metrach na godzinę, waty na kilogram szacowane lub brane ze Stravy lub szacowane z, czy obliczane ze wzorów matematycznych, pokazują, z jak wysokim poziomem sportowym tutaj mówimy.
Możemy porównać dzięki temu poszczególne etapy. Możemy stwierdzić, że atak Vingegaarda i jazda Pogacara na Granon, który był długim podjazdem, po długim, ciężkim etapie, to było bardzo podobne do tego, co obserwowaliśmy ostatniego dnia, ostatniego górskiego dnia na Giro d'Italia, gdzie Jay Hindley na końcówce Fedaii zniszczył Richarda Carapaza. I tutaj te wartości były <laughs> bardzo podobne, bo to jest około sześć trzy, sześć cztery wata na kilogram tego zawodnika, który atakuje przez kilkanaście minut. Przez ten atak Vingegaarda trwał około piętnastu minut. Mm. Tak samo było z Hindleyem na Fidei, na Fedaii. No i strata Pogacara, taka właśnie około niespełna trzyminutowa i wyraźnie niższa moc, pięć dwa, pięć trzy wata na kilogram, trzy minuty straty, tempo podjeżdżania o trzysta metrów na godzinę niższe. To jest bardzo, bardzo duża analogia właśnie między, między Vingegaardem i Pogacarem, a Hindleyem i Carapazem na Giro d'Italia. Z kolei, jeżeli chodzi o... To również był o trzy minuty, jeżeli chodzi o jazdę, jazdę Vingegaarda, to był trzy minuty lepszy podjazd, czas podjazdu niż w latach, niż w latach osiemdziesiątych, kiedy ostatni raz Tour de France tam zawitał. Natomiast jeżeli chodzi o Alpe d'Huez, wielkie święto kolarstwa, święto Francuzów, Dzień Bastylii, tłumy, tłumy, tłumy kibiców, no odzwyczailiśmy się przez pandemię do takiego, do takiego widoku, to było naprawdę spektakularne. No i tutaj Alpe d'Huez, e, Pogacar, Vingegaard, Thomas, e, Mas, Kuss, e, którzy wjechali de facto razem na metę. E, świetny czas, <laughs> trzydzieści dziewięć minut dziesięć sekund. E, najlepszy czas od czasu wprowadzenia paszportów biologicznych, najlepszy czas, yy, czyli najlepszy czas od dwa tysiące ósmego roku. Yy, Pogacar, Vingegaard i Thomas są w pierwszej dwudziestce najlepszych czasów na Alpe d'Huez. Mm, oczywiście najlepszy jest Pantani, potem Armstrong, potem Ullrich. Mm, brakuje do, do Pantaniego, brakuje dwóch minut. Mm, całe szczęście, że brakuje dwóch minut, ale to jest naprawdę imponujący, imponujący rezultat. Y, co ważne, Geraint Thomas, y, który no, jakby próbował nadążyć i ostatecznie nadążył właśnie za, za Vingegaardem, za Pogacarem. Y, pojechał prawie dwie minuty szybciej niż kiedy wygrywał etap na Alpe d'Huez, gdzie ten etap był i wygrywał cały wyścig, gdzie ten etap był rozgrywany w sposób bardziej taktyczny, gdzie tam przez chwilkę czekali na Nibalego, który był potrącony przez kibica. Zatem, zatem no Thomas naprawdę w życiowej formie, ale właśnie no, ledwo co nadąża za Vingegaardem i za Pogacarem. Także Alpe d'Huez na remis, natomiast większe różnice, przynajmniej między Vingegaardem, Pogacarem a resztą, niż na Alpe d'Huez, były na niespełna dziesięciominutowym podjeździe w Mount, na górze Jalaberta w masywie centralnym, w upale, po ekstremalnie e, ciężkim e, dniu, po bardzo intensywnym ściganiu, po gonitwie tak naprawdę grupy lidera na ostatnich trzydziestu kilometrach.
I z drugim wynikiem w historii na tym podjeździe, znów lepszy tylko Pantani, Indurain i Riis, ale byli Vingegaard i Pogacar byli lepsi, byli lepsi niż, niż Armstrong, niż Roglic. Także no naprawdę, naprawdę gruba sprawa, bardzo wysokie tempo. Vingegaard na, nadąża za Pogacarem. Wydawałoby się, że no jego drużyna będzie w stanie kontrolować ten wyścig do końca, natomiast przed, zaraz przed Męt Roglic dał ostatnią zmianę w tym, w tym wyścigu. Pomógł Vingegaardowi ile się dało, ale z powodu kontuzji odniesionej na brukach wycofał się. <laughs> Wycofał się. No i tutaj, tutaj no, będzie miał Vingegaard zdecydowanie trudniejszą, trudniejszą sytuację. Warto, o, przywołując to Mount, przywołując ten, ten podjazd Mount, warto wspomnieć jeszcze raz rewelacyjną akcję Michaela Matthewsa, heroiczną walkę do końca. Ten sprinter, czy też klasykowiec na tym dziewięciominutowym, jemu zajął minutę dłużej, jemu zajął dziesięć minut. Na tym dziesięciominutowym podjeździe pokonał po również ofensywnej jeździe, po ucieczce z ucieczki, która trwała pięćdziesiąt kilometrów, po wielu przetasowaniach, pokonał świetnych górali. Ta ucieczka dnia była naszpikowana znakomitymi góralami, Woods, Pinot, Fuglsang, a tutaj sprintero klasykowiec nie tylko ich zaskoczył, ale jeszcze się obronił, więc to naprawdę, naprawdę znakomity, znakomita, znakomita jazda. No i cóż, no i przechodząc dalej, bo kolarze, kolarze odpoczywają, kolarze odpoczywają, mamy nie, nie, nietypową troszkę sytuację, ponieważ no, przewaga Vingegaarda nad Pogacarem wydaje się być, wydaje się być pewna, ale tak naprawdę te, te dwie minuty, te dwie minuty dwadzieścia dwie sekundy to wcale nie jest tak dużo, biorąc pod uwagę osłabienia drużyn, biorąc pod uwagę, że dwa czterdzieści trzy trafi Thomas, którego ekipa jest póki co, póki co w komplecie. Zobaczymy, testy covidowe w dniu przerwy pokazały negatywne wyniki dla wszystkich zawodników. Dwóch kolarzy spoza pierwszej dwudziestki ma wyniki niejednoznaczne, będą dalej badani. Może być tak, że tak jak Rafał Majka zostaną dopuszczeni. W związku z tym, kto wie, może ekipa Ineosu tutaj no, popisze się jakimś specyficznym, niespodziewanym, <laughs> którego zaczynamy się spodziewać atakiem. Wydawałoby się, że idealnym do tego terenem będzie etap poniedziałkowy do Foix z ciężkimi podjazdami, ale kończący się zjazdem z Mur de Péguère na około trzydzieści kilometrów przed metą. Dwie premie pierwszej kategorii pirenejskie, ciężka pogoda, więc no, z siłą drużyny to mogłoby być najlepsze. To będzie takie wprowadzenie w Pireneje.
We wtorek, we środę etap z Peyragudes, gdzie finałowy podjazd jest bardzo ciężki, wcześniej cztery, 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 no, trzy i pół ciężkie premie górskie. No i, no i we czwartek Hautacam, trzy ciężkie podjazdy, podjazd do mety. Zarówno, zarówno Peyragudes, jak i Hautacam to są takie wysiłki trzydziestopięcio-czterdziestominutowe, więc naprawdę konkretne testy. No i wszystko się może zdarzyć. Pogacar miał gorszy dzień, gorszy dzień może mieć Vingegaard. Tutaj zawodników czających się za plecami, którzy no, nie nadążają za tą dwójką, ale są bardzo mocni. Jest kilku, więc <laughs> cóż, kto wie. No i w sobotę będzie, w sobotę będzie długa czasówka, czterdziestominutowa. Warto powiedzieć, że w zeszłym roku, i o tym warto pamiętać, bo wszyscy mówią, że Pogacar jest lepszym czasowcem, Vingegaard jest rewelacyjnym czasowcem, on w zeszłym roku ostatnią czasówkę długą, nie tak długą trzydziestokilometrową, ale długą czasówkę pojechał lepiej niż Pogacar. Pogacar niby nie musiał, ale mógł, no i Vingegaard był lepszy. Oni generalnie co do zasady jeżdżą na czas podobnie. Także no, zapowiada się świetnie. Jest jeszcze jedna sprawa. Etapy dla sprinterów teoretycznie są dwa. To jest etap piątkowy. Myślę, że tam będzie jednak ucieczka. No i pola elizejskie. Tutaj ważna uwaga, wiele osób zwraca, zwraca tutaj swoją uwagę na jazdę Van Aerta. Zwraca uwagę na Van Aerta, który uczestniczy w finiszach, który od początku uczestniczy w finiszach, ma gigantyczną przewagę w klasyfikacji punktowej. W zasadzie musi dojechać tylko do mety, uniknąć kowida i dojechać do mety. Natomiast on uczestniczy w finiszach. Ten finisz przegrany przez niego z Philipsenem był bardzo bliski, bardzo agresywny. Tam może być kraksa, tam może być dyskwalifikacja. Drużyna jest osłabiona, mogą stracić kluczowego pomocnika, <laughs> uniwersalnego żołnierza, który może przeprowadzić Vingegaarda przez teren płaski, przez doliny, nadać tempo przynajmniej przez pół tych długich, ciężkich podjazdów. Także no, Van Aert w zasadzie <laughs> powinien być no, zwolniony z obowiązku zbierania punktów, których ma już dość, do pięciu kilometrów przed metą na polach elizejskich. Także Van Aert na zielono i teraz musi pilnować żółtej koszulki Vingegaarda. Moi drodzy, to by było na tyle. Zapowiadają się świetne emocje. Mamy rewelacyjny Tour de France, ofensywny, zaskakujący. Dawno takiego nie oglądaliśmy. Myślę, że ostatnim tak ofensywnym Tour de France był wyścig z dwa tysiące jedenastego roku, zatem dziesięć lat czekania. No i oby tak było do końca. Zatem dziękuję Wam uprzejmie, zapraszam Was w każdym kolejnym dniu na poranno-przedpołudniowe zapowiedzi i podsumowania na Facebooku, zapraszam Was na Twittera. Ja w tym tygodniu jestem w Boguszowie Gorcach, ale Dostęp do internetu powinien być, więc będę śledził, będę komentował, będę zapowiadał, a w wersji mówiono, yy, mówiono, słuchanej dla Was, yy, widzimy, słyszymy się yy, po, yy, słyszymy się po yy, zakończeniu Tour de France. Zatem dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.